Siema widzowie, z tej strony Chlebeek, a w tym odcinku pokażę wam nową wersję ChlebeekClickera, czyli dwa kropka pięć już będzie. Mm, naszego Facebooka, stronę na Facebooku. Serdecznie zapraszam, możecie recenzję tutaj napisać. Nie chcę tam na dole pokazać, to są moi znajomi. Yy, że mogę ich zaprosić niby, to pokazuję po prostu wam tutaj. Tą część po prostu wpisujecie ChlebeekClicker na Facebooku. Tam też możecie wysłać wiadomości, ale lepiej, żebyście zrobili to, już wam pokażę gdzie. To już zamykamy. Na TeamSpeaku wystarczy po prostu połączyć się tutaj, wpisać clicker. Tutaj wpisujemy clicker w nazwie. Klikamy połącz. Łączy tutaj na T S A. Tutaj na przykład idziemy znowu ChlebeekClicker na przykład wpisać. Klikamy połącz, łączy nas. Dobra. TeamSpeaku wam pokazałem i jeszcze teraz na TeamSpeaku takie są rzeczy, czyli wchodzicie tutaj na tym kanale, w opisie tutaj w tym miejscu jest moje I D i tu pokazuję, czy jestem online, czy offline. Aktualnie wbiłem na TeamSpeaka z innego I D i jestem offline, czyli wbiłem tak, jakbyście wy wbili teraz na T S A. Mamy rangę świeżak. Możemy wejść sobie tutaj na ten kanały.
Channel switched. Channel switched. Channel switched.
Na ten nie możemy, bo nie mamy nabywcy jeszcze i na ten też nie można wchodzić, bo tutaj jest, tutaj w opisie będzie na tym kanale, czyli link do pobrania. Jeśli otrzymacie rangę nabywca, to w opisie, tak jak tutaj, będzie link do pobrania. Ogólnie nie macie rangi nabywca, więc nie macie tutaj dostępu do tego kanału. A żeby sprawdzić, czy jestem online, to po prostu jak klikacie na mnie tutaj, to będziecie mogli, czekajcie, wiemy na tej tożsamości. Zobaczcie, teraz możecie wysłać do mnie wiadomość. Znaczy, inaczej to trochę wygląda, bo będzie wyglądało o tak. Że będziecie mogli po prostu otworzyć czat, y, tekstowy i napisać do mnie. A jak ja będę offline, to po prostu jak wcześniej, nie? Dobra, to idziemy teraz do ChlebeekClickera, pokażę wam, co doszło nowego. Do ustawień przerzuciliśmy config, czyli serwer, konfigurację i doszedł tutaj, yy, jakby to powiedzieć, V-Escape, yy, czyli tutaj musicie wejść do ustawień, ustawić slot kilofa i klocków, yy, Kilofy klocków. I tutaj bind tego V-Escape'a. I czy jesteście na Dragonie, czy nie jesteście na Dragonie. Bo na Dragonie trochę inaczej wygląda. Pokażę wszystko oczywiście w odcinku. Yy, więc tak, idziemy do yy, ustawień. I ustawiamy kilof, klocki. A, jeszcze tutaj ustawiłem bind wyłączania autogardy, żebyście mogli na przykład podczas gry yy, ją sobie włączać lub wyłączać. Podczas klepy, żebyście nie musieli yy, wychodzić z Minecrafta. Myślę, że będzie wygodne to, bo tak ogólnie wcześniej mogli, musieliście tutaj wbić do ustawień albo włączyć, albo wyłączyć. Teraz możecie sobie binda ustawić pod, nie wiem, wybierzmy coś pod L na przykład. Nie ma nic pod L. Ja tu ustawiam teraz po, V S G pod H. Kilof piąty, klocki szósty. Zapisujemy i idziemy do Minecrafta. Czekajcie, przełączę scenę. Yy, ok. Full screenek. Gry coś tu nie przechwytuje. O, już to zmieniam. Dobra. Mamy grę. Włączamy game modę. I teraz pokazuję wam. Ustawiliśmy tutaj slot. Właśnie, wcześniej ustawiliśmy autogardę pod L, czyli klikam sobie L, włączam ją, zobaczcie, działa. Klikam znowu L, nie działa. L włączam, L wyłączam. Dobra, teraz jeszcze pokażę wam V-Escape'a. Wygląda on tak, że podchodzicie sobie tutaj. No, po prostu chcecie wyjść do góry, co nie? Slot piąty, klocki są na szóstym, ustawiliśmy tak. Przytrzymujemy bind V-Escape'a, czyli H. I idziecie w górę. No już, jak już jesteście tutaj, to musicie po prostu sobie wypłynąć. Widzieliście, byłem pod wodą, jeszcze raz wam to pokażę. Dobra, wchodzimy jeszcze raz tu gdzieś pod ziemię. Znowu jakieś przeszkody. Game mode zero. Jesteśmy tak. Przytrzymuję H. I leci nam w górę. Dobra, pokażę wam teraz, jak to wygląda na Dragonie. Czyli teraz wchodzę sobie na Dragona. Idę ustawić... Yy... Zaznaczam sobie Dragona tutaj w tym miejscu. Zaznaczam sobie Dragona. Idziemy teraz do Minecrafta znowu. Jestem na, na Dragonie. Kupię sobie zbrojkę i kilo w szóstkę i kilka bloków. Sektory. Tepamy w losowe.
Na Dragonie każdy jest milionerem, więc pokażę wam, jak to na Dragonie działa. Jest trochę inaczej. Tutaj wkopujemy się, jak widzicie, kawałek jeszcze, bo to szybko wyjdziemy. Jesteśmy. Kupujemy sobie pierw jump boosta. Kill na ten sam klocek. I H. I idziemy do góry po prostu. I jesteśmy u góry. Taka szybka, żeby, bo wiecie, bo ogólnie byście musieli robić takie coś, że jesteście pod ziemią i musicie być tutaj, machać tą myszką, co nie? O tak, przytrzymajcie sobie jeden guzik i wychodzi wam. To było wszystko. A, i właśnie chciałem o Discordzie powiedzieć. Niestety mój Discord został zbanowany, główne konto i serwer Discord, bo tam tysiąc sto osób, no szkoda trochę. Ale już nie będę korzystał, rzekomo sprzedawałem cheaty. A ChlebeekClicker nie jest cheatem, więc no. Yy, teraz robię stronę na Facebooku i TeamSpeaka. Jak chcecie jakiś pomoc, to wbijajcie na TeamSpeak, na kanał. Tam zazwyczaj jestem po godzinie szesnastej, bo tak wstaję sobie mniej więcej o szesnastej i wbijam, jak ktoś ma jakiś pomysł, to może przyjść powiedzieć, to dodamy do ChlebeekClickera. Jak macie problemy z włączeniem albo jakieś ustawienia, również możecie wbić, chociaż yy, prawdopodobnie wszystko jest w poradnikach, ale jak macie problemy, to wbijajcie. Hejka!